Na stole paschalnym, pesachowym są cztery kielichy, albo cztery razy się upija z kielicha. I zaczniemy od kielicha. Ja tylko chcę przeczytać jeden fragment z drugiej Księgi Mojżeszowej, który wyjaśnia, dlaczego w ten sposób to robią. Dlatego powiedz do synów izraelskich: jam jest Pan. Ja was uwolnię od ciężarów nałożonych przez Egipcjan i wybawię was z ich niewoli i wyzwolę was z wyciągniętym ramieniem przez surowe wyroki i przyjmę was za swój lud. To jest jakby poczwórne wybawienie i na pamiątkę każdego z elementu tego jednego całego wybawienia te cztery kielichy się uchyla, czy pije się cztery. Pierwszy kielich to Kadesz, kielich uświęcenia, uwolnię od jarzma egipskiego, tak jak czytaliśmy w drugiej Księdze Mojżeszowej w 6 rozdziale. Normalnie, jak powiedziałem, Pascha jest, to jest rodzinne święto, siedzi się przy stole, ja tu tylko to demonstruję. Potem zejdziemy tam piętro niżej, tam są te wszystkie rzeczy, które ja tu mam i każdy z tych rzeczy będzie można jeść. I to jest normalny paschalny posiłek. Błogosławiony jesteś Ty, Pan nasz Bóg, Król świata, Stwórco wonu winorośli. Błogosławiony jesteś Ty, Pan nasz Bóg, Król świata, oddzielający święto od powszedniego, światłość od ciemności, Izraela od innych narodów, dzień siódmy od 6 dni pracy, oddzieliłeś i uświęciłeś swój lud swoją świętością. Błogosławiony jesteś Ty, Pan nasz Bóg, Król świata, że dał nam dożyć i utrzymał nas i przywiódł nas do tego czasu. Amen. Potem najmłodszy syn, który jest w rodzinie, najmłodsze dziecko, przychodzi i umywa ręce ojcu, temu, który celebruje, który prowadzi. W Izraelu, jak czytamy, i to można też z tradycji, z Biblii wyciągnąć, najmłodszy syn pełnił w domu rolę niewolnika i był traktowany jak niewolnik. Najstarszy, pamiętacie, miał jakby podwójną, pierworodny podwójne dziedzictwo. A najmłodszy, oczywiście tylko chcę powiedzieć tak, jak ktoś tu jest najmłodszy i ma trochę tak myśli, że każdy z nas był kiedyś najmłodszym w domu. Jak się urodziliśmy, to każdy był najmłodszy. Ale najmłodszy syn jest jak ma funkcję niewolnika i to robił niewolnik. Pamiętacie, jak prorok Samuel, Bóg powiedział, królem był w Izraelu Saul, ale Saul odszedł od Bożych dróg, od Bożego prowadzenia i już przestał być królem. Nie przestał, był królem, ale Bóg upatrzył sobie kogoś innego, dlatego że ten jakby nie szedł za głosem Bożym. I powiedział do Samuela: pójdziesz do domu Isajego i tam jego syna namaścisz na króla.
Samuel wziął olej, wziął to wszystko, co jest potrzebne do wieczerzy, do spożycia wspólnej wieczerzy. Przyszedł tam i mówi do Isajego, że o syna, daj, przyprowadź syna, bo chcę go namaścić na... Kogo Isaj przyprowadził? Najstarszego oczywiście. Ale duch, który był w Samuelu, mówi, że to nie jest ten. Masz jeszcze syna? No tak mam. On to drugi, który był zaraz po nim. Ale Samuel mówi nie. I tak szło i w końcu on już nie przyprowadził nikogo. A Samuel mówi, a czy nie masz już więcej, nie masz synów więcej? A mówi, tam jest tam pachole takie, to był ten najmłodszy, jest przy stadzie Dawid. A on mówi, dobrze, to przyprowadź go. On mówi, no to on przyjdzie, a my teraz zacznijmy już wieczerzę. On mówi, nie, nie zaczniemy wieczerzy, dopóki on nie przyjdzie. Przyszedł, ten go namaścił na króla. I to także nawet jak ktoś jest traktowany jak niewolnik, jest najmłodszy, ale może zostać królem. To też jest jakby zachęta, jeżeli tu są ktoś, kto jest najmłodszy. Ale to była funkcja niewolnika, to robił niewolnik. I w tym czasie, gdybyśmy cofnęli się, jesteśmy w Jerozolimie 2000, powiedzmy jest to rok 33 albo 30 któryś tam po Chrystusie, czyli początek pierwszego wieku. I jest Pascha. Jest tam nauczyciel, rabin, nauczyciel Jezus, który miał swoją szkołę, miał swoich uczniów. I wtedy rabini zawsze tak robili, że starali się kończyć edukację ze swoimi uczniami, kończyć szkołę, bo i tak każdy mężczyzna musiał przyjść na święto Paschy do Jerozolimy, to chcieli kończyć to w Jerozolimie razem na wieczerzą paschalną i to był też taki bankiet na zakończenie nauki. I Jezus to zrobił. Ze swoimi uczniami przyszedł, a mieszkańcy Jerozolimy, dla nich to był zaszczyt. Jeżeli ktoś, jakiś znany nauczyciel, chciał ze swoimi studentami u niego w domu zrobić wieczerzę paschalną. I Jezus znalazł takie miejsce i zasiadł przy stole. Pamiętacie, jak to było? Jak siedzieli? Oglądaliście obraz Leonardo da Vinci, Ostatnia Wieczerza? Tam tylko chcę powiedzieć, oni tak są tylko dlatego, bo do zdjęcia stanęli z tej strony stołu, ale normalnie to się siedzi dookoła. W zasadzie pół leży, na pół leżąc. I z prawej strony nauczyciela zawsze siedział uczeń czy student, którego nauczyciel najbardziej kochał. Kto był z prawej strony? Jan. Z lewej strony siedział przyjaciel nauczyciela. Kto z lewej strony siedział? Nie, Judasz.
Czy był przyjacielem Jezusa Judasz, czy nie? Pamiętacie, jak Judasz przyszedł go i zdradził go w ogrodzie? Co Jezus do niego powiedział? Przyjacielu, pocałunkiem wydajesz Syna Człowieczego? Moi kochani, to nie był tylko zwrot grzecznościowy. To nie była uprzejmość ze strony Jezusa. Jezus go traktował jak przyjaciela. I powiem, to jest dla nas szansa tutaj. Jeżeli Judasza traktował jak przyjaciela, możemy powiedzieć, no to o wiele bardziej mnie. A na wprost siedział starosta roku. I tu był Piotr, starostą roku był Piotr. I ta odpowiedzialność, i co Jezus zrobił, jak zaczynał wieczerzę? Umywał nogi uczniom. Ja wam powiedziałem, że to jest rola niewolnika. Drogie siostry, drodzy bracia, wiecie, co się wtedy stało? Pan panów, król królów stał się niewolnikiem swoich uczniów. Stwórca wszechświata przyszedł tutaj i stał się niewolnikiem. Twoim, twoim, moim stał się niewolnikiem. I potem, kiedy zbliżał, a to miał zrobić Piotr. Kiedy zbliżał się do Piotra, Piotr powiedział, było mu strasznie wstyd. I mówi, Panie, przenigdy, przenigdy. Ale Jezus mówi, Piotrze, jeżeli tego nie zrobię, nie masz ze mną działu. I potem, kiedy czy w domu ręce są umyte, czy tam, kiedy Pan Jezus umył nogi, wziął karpas, to są natkę pietruszki albo jakieś gorzkie zioła, zamaczał w słonej wodzie, bo też jest słona woda na stole sederowym i wypowiedział taką modlitwę. Błogosławiony jesteś Ty, Pan nasz, Bóg, Król świata, Stwórco owocu ziemi. To musimy jedno pamiętać, że Żydzi jak się modlą i pewnie Pan Jezus też tak się modlił. My zazwyczaj błogosławimy, mówimy, dziękujemy Ci Boże, albo błogosławimy, albo mówimy, pobłogosław ten posiłek. Oni nigdy nie błogosławią przedmiotów czy rzeczy. Zawsze błogosławią Boga. Mówią, bądź błogosławiony Panie i Boże, Król Wszechświata, że to stworzyłeś. Że to wyprowadziłeś z ziemi, że dałeś wodę, że dałeś słońce, że to mogło urosnąć i że ja mogę to teraz spożywać. I potem, kiedy to błogosławieństwo jest wypowiedziane, wszyscy jedzą tą pietruszkę. Tam na dole będziemy to próbować i będziemy ją jeść. Wino, które piliśmy, które ja piłem tutaj i o którym mówiłem, przypomina krew baranka paschalnego, a pietruszka przypomina gałązkę hizopu, którą Żydzi maczali we krwi, aby zaznaczyć odrzwia domów. Słona woda ma przypominać o łzach, przelewanych w Egipcie, a także Morze Czerwone, przez które oni przeszli, a Bóg je rozdzielił. Tak jak Bóg, widząc krew na odrzwiach, omijał domy Izraelitów, tak przechodzi ponad naszymi grzechami, gdy szukamy ratunku w ofierze Mesjasza Chrystusa. Dalej na stole paschalnym jest, na każdym stole jest taka torba, która ma trzy kieszenie i w tej torbie są trzy kawałki, są trzy mace. I wyciąga się środkowy kawałek tej macy, przełamuje się na dwie części i jedną część zawija się w białe płótno i ją się chowa i już jej nie ma. I to jest przez ostatnie 2000 lat to jest celebrowane. Bym powiedział, od czasu, kiedy świątynia została zburzona. Jest celebrowane. Jak się chowa ten kawałek macy, wtedy dzieci muszą opuścić pomieszczenie, żeby nie wiedziały, gdzie ona jest, bo potem na koniec powinny znaleźć. I teraz ja bym poprosił dzieci, żebyście poszły na swoje zajęcia. Te, które chcą, a te, które chcą zostać, mogą zostać, tylko wtedy musicie niestety bardzo spokojnie siedzieć. Ale proszę bardzo, dzieci mogą teraz wyjść.